Hejo, z tej strony Ayu Chan i dzisiaj zapraszam Was na Q and A vlogmaskowy. Trzeci vlogmasek na tym kanale, więc jest moc, super, ekstra. Mam nadzieję, że to wyjdzie, więc zapraszam Was teraz na moje świąteczne, piękne intro. Przyszedł tu Binguś, on też chce Wam odpowiadać na pytanka. Spoczko loczko i pytanka będą się wyświetlać tutaj. Mam ich przygotowanych aż czterdzieści i będą się one pojawiać tak jakby ułożone kategoriami, żeby się tak nie mieszały. Więc zaczynamy. Pytanko numer uno. Hej, hej, jestem na Twoim Instagramie od niedawna i widziałam rolkę part dwa z tatuażem z Cinnamorolla. Czy masz tatuaże jakieś jeszcze? Pokażesz i gdzie robiłeś? I tak, oprócz tatuażu z Cinnamorollem mam jeszcze cztery inne. Na karku robiłam we Wrocławiu, to Wam wyświetlę w jakim studiu i u kogo, więc polecam Wam tą babeczkę. I te trzy robiłam w Zielonej Górze, tutaj też Wam polecam moją tatuatorkę ukochaną. Więc jak będziecie chcieli, to możecie tam zawitać. I to jest mój pierwszy tatuaż. Dostałam go na osiemnaste urodziny. Jest to Dango z mojego ukochanego anime. Już ma, kurde, ma już dwa lata. Kolejny jest akselotem, aksolotem, jak to się wymawia, nie wiem, nieważne. Um, I to jest moje jedno z ulubionych zwierzątek. I on wtrąża chrupeczki, a ja kocham chrupeczki, więc mam um, dwie ulubione rzeczy na jednym tatuażu. I tutaj jest tatuaż, o którym wspominałaś. Mm, on mi się podoba najbardziej z tych wszystkich. No jest najładniejszy. No i to jest moja ulubiona postać z Sanrio, dlatego mam ją na ciele. Nie wiem, jak ten na karku wam pokażę, ale jakoś się postaram. Dobra, zrobimy to tak. Mam nadzieję... Kurde, ta koszulka. Złą ubrałam. Mam nadzieję, że go widać. Tutaj chyba, no tu, na tej wysokości go. To jest um, kwiatek z sakury. Trochę się on tam <laughs> porozciągał, ale no, mogłam tak szyjnie wyginać, jak żyrafa jakaś. Ale no, widać go <laughs> było jakoś. Dobra, pokażę wam go na zdjęciu jeszcze. W ogóle ten przedziałek, matko, jak on wygląda, jak ja go zrobiłam, Boże. Nieważne, dobrze, że to z tyłu łba, nie widać go. Jaka jest twoja ulubiona piosenka? No to tak, aktualnie to Dancing Without Music i to jest w wersji Nightcore. No bo ja jestem tym dziwnym dzieckiem, które właśnie słucha Nightcore'ów. Mhm, tak, dokładnie, dalej słucham Nightcore'ów. I nie oszukujmy się, ale piosenki bez Nightcore'a jest, są takie jakby bez sensu, bez życia, są takie nudne. Nie każdy utwór, ale w większości.
Grzywka mi dzisiaj coś nie grzywkuje. No mówię, nie grzywkuje. Ładnie się ułóż, kurde. Planujesz jeszcze jakieś tatuaże? Właśnie teraz się zastanawiam nad tym, nad tym, czy nad tym. I chcę je zrobić w grudniu, dwudziestego któregoś, ale nie wiem jeszcze jaki. Wiem już, w którym miejscu, gdzie, który będzie, ale nie wiem który. Jaki outfit jest twoim ulubionym? E, bardzo lubię ten. To jest mój ulubiony outfit na ten moment. Pewnie w lato jakiś jeszcze fajny skombinuję, ale na razie jest ten. Twoja ulubiona sukienka. I Wam pokazuję na zdjęciu jedną z moich ulubionych. I czekajcie, przyniosę Wam zaraz nową, którą kupiłam pod koniec lata i niestety, ale nie zdążyłam jej założyć, bo złamałam rękę i jakby to wyglądało, taka ładna sukienka ze złamaną ręką. Po drugie już było trochę chłodno i nie nadawała się na założenia. Teraz będę szła na czterdziestkę za tydzień, więc ją sobie wykorzystam. W końcu nie mogę ją założyć i dobrać jakieś super dodatki, bo też do niej dokupiłam i buty nowe. Więc zaraz Wam pokażę ją. Wygląda ona tak, chociaż to brzydko to wygląda. No, zaraz Wam pokażę może lepiej obrazek. I jest ona taka, tutaj ładniej wygląda. Musiałam ją troszeczkę oczywiście zwężyć, bo była za duża, jak to mm, sukienki z y, chińskich stron. Ale mi się spodobała, więc spoczko, loczko. Już jest na mnie dobra. Pewnie na Instagramie będę miała jakieś zdjęcie w niej. Teraz czas na ogłoszenie parafialne. Zapraszam Was na mojego Instagrama. Tutaj wyświetla się Wam pięknie moja nazwa. Także klik, klik, link w opisie. Ulubiona postać Sanrio jest to Cinnamoroll, tak jak mówiłam wcześniej. Serio kocham, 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 kocham tę postać. Kolekcjonujesz coś? Please, pokaż co jak tak. Love you girl. Ja też Was love. I kolekcjonuję kubeczki. Tutaj jest jeden, moja słodka Suzy, mała Emi. Chiquita. <laughs> Jak to tam było? I jeszcze kolekcjonuję pluszaki. Przeprowadziłam się do, do nowego mieszkania i nie mam ich za dużo, ale pokażę Wam już te, które mam tutaj. Tutaj mam kubeczki takie tematyczne do świąt i w ogóle. I, i tutaj troszeczkę kubeczków jeszcze zostało, reszta jest w, no, do umycia poszła. Ale ogólnie to ja mam całą taką szafkę w kubkach. I jak na razie w nowym mieszkanku mam takie pluszaki. Ale jak chcecie zobaczyć, jakie jeszcze mam, to na moim kanale jest kolekcja moich pluszaków. Oczywiście nie są tam wszystkie, bo teraz doszło mi trochę sporo nowych. Ale no, możecie sobie go obejrzeć, jeśli chcecie. I wiecie co? Nie chce mi się sortować tych pytanek, żeby było tak kategoriami. Po prostu będą lecieć po kolei, kto pierwszy tam mi je zadał. No to tak będę je czytać. Okej, lecimy z następnym pytankiem.
Czy kiedykolwiek miałaś coś złamanego? Oj, tak, dwa razy w życiu. Tutaj zobaczcie, jakiego mam pięknego pantofla na nodze. Złamałam ją na mojej osiemnastce. Leciałam przełączyć piosenkę i tak leciałam, że aż poleciałam na podłogę. Wywaliłam się o własne nogi, o kolana chyba. Tak, o własne kolana, <laughs> nie wiem jak to zrobiłam, ale nie wnikajmy. I jak poleciałam, to kurde przez połowę sali się tak prześlizgnęłam. No i sobie złamałam śródstopie. No, więc nie było fajnie. Osiemnastka była skończona po dwudziestej drugiej <laughs> i tak kurde siedziałam na krześle i jadłam. Zajadałam swój smutek, ból. Już nie mogłam się bawić na własnej osiemnastce. Świetnie. Jeszcze mi tam jakimś kurde lodem od kurczaka <laughs> przykładali tą nogę. No ale to już nieważne. I na koniec wakacji w tym roku złamałam sobie nadgarstek. Nadal mnie boli, nadal nie mogę za bardzo ruszać tą ręką. W sensie mam już rotację taką, o. Ruszać mogę tutaj, w tą stronę. Nie, no, no tutaj ruch jest ok. Ale cały czas ta ręka boli. No i ten ruch tak o. Mogę najwy-, naj, najbardziej zgiąć rękę tak o. No i dalej jest jeszcze taka trochę napuchnięta, gruba taka. No i ją złamałam w taki sposób, że mojej siostry psia psiłka ma deskorolkę elektryczną. No i ja oczywiście, jak to ja, na wszystko muszę wejść, wszędzie muszę być, no to przecież jak ja nie spróbuję na deskorolce elektrycznej sobie pojeździć? Nie, nie ważne, że nie jeździłam nigdy. Nie wiedziałam, jak się w ogóle na tym jedzie, jak się zatrzymuje. No dobra. Stwierdziłam, że chcę. No i dziewczyny mnie tam trzymały. No i tak sobie jadę kółko. No i mówię do nich, dobra, puśćcie mnie, ja chcę sobie sama spróbować. No i przejechałam jakiś, nie wiem, <laughs> milimetr na tym. Nie miałam pojęcia, jak mam zejść. I kurde, zeskoczyłam z niej. I ona mi wleciała pod nogi. Ja się na niej prześlizgnęłam, zrobiłam jakiegoś pirueta w ogóle, wylądowałam jak orzeł, tak, <laughs> na glebie i leżałam na chodniku. Ręka mi w ogóle cała zdrętwiała. Nie mogłam wstać, nie mogłam się ruszyć. Wszystkie emocje mi tam przyszły. Najpierw się zaczęłam drzeć, potem śmiać, potem ryczeć, potem znowu drzeć i tak w kółko. Aż w końcu zabrali mi na sory i za tym zagipsowali rękę. Tutaj możecie zobaczyć piękny gips i mnie na grzybkach. No, potem chodziłam na rehabilitację dwa, cztery tygodnie. No, pomogły troszeczkę, także dziękuję paniom z rehabilitacji.
Ale myślę, że to tak zostanie już na zawsze. Mieszkasz z rodzicami czy sama? I właśnie przeprowadziłam się miesiąc temu i mieszkam teraz samiutka. Twoje ulubione anime? Higurashi no Naku Koro ni, Clannad i jeszcze Owcowy Koszyczek. Czy planujesz jakiś cosplay jako następny i jak tak, to jaki? I planuję taki yy, Miku Miku. Czy masz jakąś wymarzoną sukienkę, którą byś chciała mieć lub spódniczkę, albo ogólnie ciuch? I jakoś tak bardzo wymarzonej sukienki to ja nie mam, ale ta jest mega ładna i no chciałabym ją mieć w swojej szafie. Jaki masz ulubiony przedmiot szkolny? I ja już do szkoły nie chodzę, a jak jeszcze do niej chodziłam, to bardzo lubiłam plastykę, chociaż miałam ją tylko w podstawówce i jeden rok w technikum. Lubiłam też fizykę, ale fizykę tylko w podstawówce, bo w technikum już była taka jakaś drętwa i ta pani tak, no tak niefajnie ją tą lekcję prowadziła. No i muzyka też była super, bo można było grać na instrumentach, a ja lubię grać na instrumentach. Ulubiony kolor i najbardziej to ja lubię różowy. Czy masz jakieś śmieszne wspomnienie z dzieciństwa i teraz odblokowuj się mój mózgu czasowy, cofaj się <laughs> o kilka lat. No zawsze miałam jakieś przypałowe akcje z kuzynką. Kurde, nie pamiętam za bardzo niektórych sytuacji, ale dobra, powiem wam tą, która przyszła mi na myśl jako pierwsza. Także bierzcie herbatkę i słuchajcie, moi drodzy. Moje drogie dzieci, otóż nie wiem, ile miałam wtedy lat, chyba z osiem, może, nie no dobra, trochę więcej. Z dziesięć, jedenaście. No i pojechałam razem z moimi rodzicami, no i moją kuzynką i tam siostrą do mojej babci na wioskę. I zamarzyło nam się mm, jechać na rowerkach. I wzięłyśmy te rowery, ona ja tam wzięła mój, ja wzięłam mojej mamy. Mm. I sobie pojechałyśmy pod kościół i tam były takie wielkie schody i tam były jeszcze na tych schodach takie różne zawijasy i w ogóle. No i ja, ja byłam dziwnym dzieckiem, ja wszędzie byłam, tak jak teraz wszędzie musi mi być pełno, wszędzie muszę wejść, obczaić. No to tak samo było w, w, w dzieciństwie. No i stwierdziłam, dobra, jedziemy sobie na tych rowerach po tej, kurde, jakiejś skarpie, ze schodów, przy kościele jeszcze, alleluja. <laughs> I no, ja sobie tam zjechałam super ekstra szybko, na pełnym luzie, a chociaż ja na rowerze jeżdżę jak kaleka, bo się cały czas wywracam, yy, ale wtedy jakoś zjechałam, nie wywalając się.
Chyba. Nie, nie, nie wywaliłam się. No i mm, mojej kuzynki była kolej, tam się do niej wydarłam z dołu, żeby mogła już zjechać, bo już zjechałam. Zeszłam sobie tam na bok, żeby we mnie nie wjechała. No i widzę, jak rusza. No i nagle jeb, prawie w rów wleciała. Mm, zepsuła mi przy tym y, rower. Wtedy to było dla nas śmieszne. W sumie jak się wspomina to z nią, to jest dalej śmieszne, ale to trzeba by było być na naszym miejscu, żeby poczuć ten y, funny moment. Y, no i tak, wzięłyśmy ten rower, y, poszłyśmy do domu. Ja wiedziałam, że ja się bałam, że dostanę opierdziel, że nowy rower zepsuty. Y, I powiedziałyśmy rodzicom, tam mojej babci i wszystkim, że sobie jechałyśmy kulturalnie na rowerkach i nagle jakieś łobuzy wyjechały zza rogu, jakieś dzieci inne, starsze od nas. Ym, I zaczęły nas, na nas się drzeć coś, nas gonić. I tak byłyśmy zestresowane, że musiałyśmy skręcić aż w tą górkę, bo nie wiedziałyśmy, gdzie jechać i się wywaliłyśmy. I to wszystko przez nich. Tylko tam dzieci żadnych nie było. No, na tej wiosce chyba nawet dzieci nie było. To w ogóle super historia. No i dużo było jakichś śmiesznych akcji z kuzynką, ale już ich za bardzo nie pamiętam. To mi się jako pierwsze przypomniało. Czy bolało Cię robienie tatuaży? I szczerze mówiąc, to nie. No czasami tam na przykład zakuło bardziej, ale to nie. Nie, nie bolą mnie. Gdybyś wygrała w totka, na co byś wydała pieniądze? Hi, hi. Hi, hi, hi. No, wyga- wydałabym je oczywiście na lot do Japonii. I kupiłabym sobie jakąś ekstra chatę. Najlepiej z basenem. Jakie masz ulubione danie? I bardzo, bardzo kocham pierogi ruskie i fasolkę po bretońsku. To są moje y, najlepsze jedzenia i bardzo je kocham i mogłabym je jeść codziennie i nigdy mi chyba one nie zbrzydną. A no jeszcze jakieś tam makarony są też dobre, ale najbardziej to ta fasolka i tak, spaghetti i pierogi. Kto lub co inspiruje Cię najbardziej? I zawsze, no to w sumie od dzieciaka, inspirowała mnie najbardziej Nanami-chan i dalej jest taką moją małą inspiracją i to dzięki niej założyłam konto na mm, Instagramie i na YouTubie. No. Ulubiona pora roku i co sprawia, że jesteś przez nią szczęśliwa, coś typu zima, śnieg czy lato, wakacje. I moją ulubioną porą roku są zdecydowanie, jest zdecydowanie lato, chciałam powiedzieć, są zdecydowanie wakacje. Mhm. Ja już marzeniami na wakacjach. I najbardziej lubię tą porę roku, dlatego że jest mega cieplutko i ja jestem po prostu yy, cieplurniarą, ciepluchniarą, cieplarnianą.
Co ja gadam w ogóle? Yy, no, lubię lato, bo jest cieplutko, jestem zmarzluchem, nienawidzę zimy, nienawidzę jesieni, nie lubię wcześnej wiosny, już taką późniejszą lubię, bo mm, wszystko już jest ładnie rozkwitnięte i właśnie jest cieplej. No i to są moje dwie ulubione pory roku. Twoje ulubione zwierzę to? I najbardziej lubię koty, yy, żółwiki i akseloty, aksoloty. Nigdy nie wiem, jak, ja mam to, jak to się wypowiada. Czy kiedykolwiek dostałaś w szkole uwagę? I tak, dostałam w szkole jedną w życiu uwagę. Pamiętam, siedziałam jeszcze z moją dawną psiapsi. Yy, I to było chyba w czwartej klasie podstawówki. Wywalałyśmy sobie na polskim plecak yy, piórniki z ławek. Yy, raczej to ona zaczęła, no i tak ja, potem ona, potem ja, potem ona, potem ja. I ona zauważyła, że właśnie się pani z Polaka na nas patrzy. I przestała. Ale takie, o ty, nie, nie, nie ma końca. Ciu. Poleciało na pół klasy i pani się na mnie drze. Laura, co ty robisz? Dlaczego rzucasz koleżance piórnik? Dostajesz uwagę. I to była moja pierwsza uwaga. Kiedy masz urodziny? I urodzinki mam dwudziestego czwartego czerwca. Ulubiony słodycz i przekąska. Przekąska to w milionach procentach chrupeczki. Kocham każdy smak chrupek. No dobra, praktycznie każdy smak, ale najlepszy to zielona cebulka i, i papryczka. A ze słodyczy to Snickers. I wszystkie słodycze z y, kinderki, y, z Kindera. Co lubisz robić w wolnym czasie? No i w wolnym czasie to ja uwielbiam rysować i gotować. No i mam właśnie dwa pomysły na vlogmaski związane z tymi moimi ulubionymi zajęciami w wolnym czasie. <laughs> Jakie święta lubisz najbardziej i dlaczego? I najbardziej lubię Wigilię, bo wtedy się spędza czas z rodzinką, która gotuje dużo dobrego jedzonka. Nie, no nie lubię y, Wigilii tylko dlatego, że jest jedzonko. I są prezenty i można dawać innym te prezenty i dostawać te prezenty. I w ogóle ulubiony youtuber i najbardziej lubię Nanami-chan. O czym marzysz? I każdy, kto mnie zna, wie, że marzę o tym, żeby polecieć sobie do Japonii. I to jest moje największe marzenie. I drugie marzenie to, żeby zrobić sobie kursy na tatuażystę i w końcu móc pracować w tej branży. Jakiego wykonawcę muzycznego najbardziej lubisz i która piosenka od niego jest twoją ulubioną? I najbardziej od dziecka y, uwielbiam Avril. I aktualnie moja ulubiona piosenka od niej to I'm With You i... Hmm, kurde, nie wiem. I'm With You jest najlepszą teraz, według mnie. Jakie są twoje największe strachy, fobie?
I najbardziej boję się ptaków. Każdego rodzaju ptaków praktycznie. Może pingwinów, nie? No, pingwinów się nie boję, ale tak to wszystkie ptaki. Chociaż może jakby do mnie podszedł taki pingwin, to może bym się go bała. Nie wiem. Pingwina widziałam jedynie w zoo za szkłem. Ym, no i najbardziej na świecie y, z tego, z tych ptactw boję się gołębi. No one są obrzydliwe, jeszcze jest ich tak pełno. Mm, nienawidzę tego. Nienawidzę tych gołębi. I jeszcze gęsi. One są takie straszne. One tak agresywnie wyglądają. Mają jeszcze jakieś takie zęby. Nie wiem, co to tam mają w tym dziobie, ale straszne one są. Jeszcze takie wielkie i tak gdykają dziwnie. Albo indory. O Boże. Ale najbardziej do tych gołębi. I jeszcze się boję ciemności i y, duchów. I czasami y, bycia samą w domu. I jeszcze szkoły, naprawdę ja się boję szkoły. Jak ja tam miałam iść, to ja po prostu zawsze rano, nie wiem, bolał mnie brzuch, chciało mi się wymiotować. W szkole byłam taka, taka jakaś zacofana i taka... Mm, często po prostu z niej uciekałam, nie szłam do niej. Nie, nienawidzę szkoły, nienawidzę, naprawdę nienawidzę szkoły. I czasami mi się tak nieraz przyśni ona i jak wstaję, to kurde, nie, nie mówcie, że ja idę do tej szkoły, ale mi się przypomina, że już ją na szczęście skończyłam. Dzięki Bogu skończyłam ten koszmar zwany szkołą. Co sądzisz o drwalu z Maka? Um, widziałam na tej aplikacji ostatnio, tej podobnej do Twittera, nie tym Xie, tej drugiej, tej od Instagrama. Jak, o wow, drwal yy, już wyszedł, jak tam pełno spłakanych ludzi zaczęło po prostu: o Boże, co wy widzicie w tym drwalu? Ja nie rozumiem fenomenu tej kanapki. Kanapka z maka jak kanapka z maka. Bez sensu takie coś wypuszczać. Niech jeszcze dadzą mi wersję wege. Wiedziałam po prostu, że to pytanie y, nastąpi. I ja jadłam drwala raz w życiu. Nie lubię kanapek z maka, nienawidzę burgerów, ale z moją siostrą sobie poszłam na niego, żeby spróbować. Skoro tak każdy się nim zachwyca, no to dobra, okej, spróbujmy. Nie smakuje jakoś tak, dupy nie urywa. Hmm. Moim zdaniem nie za bardzo dobry, ale rozumiem trochę fenomen ten, tej kanapki. Jest to kanapka sezonowa i dużo osób właśnie chyba z maka kanapki lubi, więc nie dziwię się, że ktoś tak ją bardzo lubi.
No, ale według mnie to, to tyłka nie urywa. Do jakiej chodzisz szkoły? Na szczęście już do żadnej, ale chodziłam do technikum na turystykę. Ile masz lat? Kochaniutka, mam lat dwadzieścia. Masz zwierzątko? Mam cztery zwierzaczki. Dwa są u mojej siostry w domu. Są to świnki morskie, Feluś i Pysiek. Tutaj wam pokażę, jak one wyglądają. I mam jeszcze tutaj u siebie pieseczka i żółwika. I zaraz wam pokażę ich, jak jeszcze nie widzieliście. Tu jest moje kochane baby, chrupcio. I mam jeszcze trzy ryby, zapomniałam o rybkach. One miały być pokarmem dla niego, ale on ich nie zjada. No, więc są też moimi zwierzaczkami. Cześć! No cześć! Słodki on jest, kocham go. To jest mój ziomek. No cześć! A tutaj moja wstydliwa, owłosiona kiełbaska, która się wstydzi aparatów. Ale teraz jakoś się patrzy tu. No i to jest Binguś. <laughs> Już nóżkę podnosi, żeby go pomiziać po brzuszku. No, już pomiziamy. I tak, ciebie też bardzo mocno kocham, ty moja kiełbasko.
Para pa para pa pa. Oh, oh, para.
I zostało już nam tylko sześć pytanek. Także tak. Jaki jest twój ulubiony serial? I w sumie to nie oglądam za bardzo seriali, obejrzałam chyba trzy, no trzy w życiu. I najlepszy z tych wszystkich to był All of Us Are Dead, chyba tak się nazywał. On jest na, na Netflixie, jest jakaś, nie wiem, K-drama z zombie. A oglądałam jeszcze Squid Game i Wednesday, ale Wednesday nie była jakaś taka wow. Jakie chciałabyś mieć zwierzęta? No to jeszcze chciałabym mieć jakiegoś innego żółwika, nie wiem, na przykład greckiego albo stepowego, któregoś z tych, ale na pewno takiego lądowego. I aksolota. Twoja ulubiona gra. I ja nie za bardzo lubię grać w gry. Jedynie może Yandere jest taką fajną według mnie. Ale tak to nie gram w gry, nie lubię. Crushe z dzieciństwa. I uwaga, to będzie mocne. Dobra, słuchajcie. Z takich <laughs> ludziowatych ludzi to w siódmej klasie był taki typek i on był z gimnazjum, wchodził do gimnazjum, był w ostatniej, nie, przedostatniej klasie gimnazjum, bo jak byłam w siódmej, to on był w drugiej. I on był takim emo. Pamiętam, że to był mój crush z y, podstawówki. I ja mu, jak pojechaliśmy na wycieczkę do Berlina, to ja mu nie wiem po co i dlaczego robiłam zdjęcia w autobusie. To było takie creepy, jeszcze specjalnie usiadłam y, tak obok z dawną psiapsiłą.
To było dziwne. A takie crushe z dalszego dzieciństwa, to jak na przykład chodziłam do przedszkola, to była taka bajka z miśkami, które jeździły na rowerkach przez świat. Nie wiem, jak to się nazywało. I tam był taki brązowy misiek i właśnie w tym <laughs> brązowym, ten brązowy misiek to był mój crush. Albo jeszcze mm, y, któryś z kuzynów Kaczora Donalda, bo to była ta niebieska kaczka, nie wiem już jak one się nazywały. No to, to też był mój crush. Co tam jeszcze było? Aż z Pokemonów. A i jeszcze jak do przedszkola nie chodziłam, to Tabaluga. Ulubiona księżniczka z Disneya. I mam takie dwie ulubione. Roszpunkę i Tiana z Księżniczki i Żaby. I to już, moi drodzy, ostatnie pytanko i brzmi ono tak. Jaki jest twój najśmieszniejszy sen? I szczerze to ja nie bardzo pamiętam sny, ale zaraz sobie coś powinnam przypomnieć, więc może to nie będzie jakiś najśmieszniejszy, ale to mi się y, przypomniało najbardziej, bo nie śnią mi się teraz ostatnio jakoś sny. I miałam raz taki sen, że byłam w jakiejś galerii. Nie wiem, co to było. I moją psia psi był Shrek. I on no, był ze mną na zakupach, jakieś tam zakupy robiliśmy. I nagle się teleportowałam magicznie do mojego domu. I wyszliśmy na podwórko. Poszliśmy na taką, na tę karuzelę, taką, co są zawsze pod blokami. I pamiętam, że on się zmienił w jakiegoś chomika. I ja go potem próbowałam odczarować, ale się nie dało. Nie wiem, to mi się tylko <laughs> przypomniało. Bingo! No, nie przypomnę sobie raczej jakiegoś snu tak teraz. I widzimy się jutro w kolejnym vlogmasku. Pa!